Dzień dobry, mamy dzisiaj wigilię. Co robi Paula? Jedzie po prezent. <noise> Dosłownie ja muszę ogarnąć prezenty do końca. W sensie mamy wiarę ogarnięte. No, matko, jedyna nie dramat. Powiem wam, że nigdy. Jezus, na jedynce miałam włączony auto. Matko, jedynak. kto mi to włączył? Wyjątkowo, bardzo jestem nieprzygotowana i już mam autentycznie dosyć. Mimo, że kocham święta, kocham się spotykać z rodzinką, to prezenty są ciężkie w tym roku. Mam wrażenie, że ja już kupowałam tak mocne rzeczy mojej rodzinie, że po prostu już nie przebiję tego w żaden inny sposób, naprawdę. No ale dobra, mam fajny pomysł dla rodziców, od którego w sumie myślę już dosyć długo, ale nie mam go do końca sprecyzowanego. W sumie dzisiaj z Vigil, więc trochę przypał, że nie mam go sprecyzowanego. Powinnam już go mieć sprecyzowanego przed co najmniej 3 dni temu. Muzyka, maestro muzyka. Let's go! Mamy to, mamy chyba już wszystko kupione. Ale powiem, wam, że i tak się czuje jakaś nieogarnięta strasznie w te święta. Ilość kłótni w domu, licznik, bo to zawsze trzeba liczyć. Słuchajcie, co roku. Tym razem mamy łącznie jedną kłótnię. Zobaczymy, co będzie, bo mamy godzinę 13. Więc jeszcze do dowiedzieliśmy trochę czasu, mamy, bo zazwyczaj robimy, wyprawiamy o 16. Jo, jo, dzień dobry! Stasi! Wow! Siemanu! Siemanu! Jo, jo! Ostatnio z Martyną robiliśmy dziwne rzeczy i Martyna zaskoczyła na łóżko w taki sposób, że... Dun, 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 dun. It's the most wonderful time of the year. Licznik kłótni, moi drodzy, dwa, lecimy po więcej, let's go. Ja mam już ogarnięte łóżko i... no dobra, chciałam powiedzieć, że w miarę ogarnięte w pokoju, ale... Absolutnie nie jest to ogarnięte. Ale dobra, wracając do prezentów, generalnie u mnie w rodzinie jest taka tradycja, że prezenty dostają tylko dzieciaki. Dzieciaki w sensie, ja, moja siostra, moja kuzynka i mój kuzyn, że jakby dzieci moich rodziców, dzieci mojej chrzestnej, no nieważne, wiadomo o co chodzi. No i generalnie jak miałam jakieś 14 czy 15 lat, to stwierdziłam, że chciałabym też od siebie jakieś prezenty dać, a z razy, że miałam urodziny zawsze w październiku, to na urodziny dostawałam jakieś pieniążki, no i z tych pieniążków, które dostawałam na urodziny, zawsze kupowałam właśnie potem prezenty na święta dla tej rodziny. Zawsze co roku były to jakieś drobne rzeczy, no i odkąd zaczęłam sama zarabiać pieniądze takie realnie większe, powiedzmy, to zawsze starałam się kupić coś fajnego. Czy to właśnie dla rodziców, czy to właśnie dla dziadków itd. i tak dalej. Już był moment, kiedy kupiłam rodzicom odkurzacz, ekspres do kawy, który bardzo dobrze używają. Fajnie sprawdza się, odkurzacze nie używają jak coś. Trochę przykre, ale życie. Nie zmuszę ich do tego. Kupiłam im też w ogóle wyjazd w górę. Nie wykorzystali tego. Kupiłam im mikrofonów temu, która dalej nie została odpakowana. Ja nie wiem, czy jest jakaś beznadziejna z tymi prezentami, czy o co chodzi, ale w tym roku postawiłam na coś lepszego, ale to Wam powiem zaraz, bo nie mogę Que Obrigada. Dłużej będą mnie słyszeć, ale jest mega mocne. Pokażę Wam po prostu prezenty, które zrobiłam na razie dla reszty rodzinki. Tutaj mamy prezenty dla babci. E, I dla jednej babci mam e, przede wszystkim, proszę bardzo, kawka. Rok temu chyba kupowałam herbatkę właśnie z czas na herbatę i bardzo mi smakowała. więc tym razem postawiłam na kawkę. Tutaj mamy o smaku pomarańczy. A dla drugiej babci o smaku cicha noc. Cicha noc. To jest jakaś taka bardziej zimowa, świąteczna coś w tym stylu. No i tutaj dla babci mamy również naleweczkę z wiśni. Słuchajcie, 18, plus oczywiście, żeby tutaj nie było. Mamy również de whisky. Z babcia dostała jakieś strasznie procentowe rzeczy w ogóle. Natomiast druga babcia w ogóle nie ma procentowych, bo mamy tutaj syrop imbirowy, myślę, że do herbaty będzie szczerze idealny. oraz powidła. I te produkty dostałam od Żuławskiej, bo byłam właśnie niedawno w Gdańsku, w one lepią takie pierogarni i tam lepiłam pierogi. Możecie to zobaczyć na wcześniejszych vlogmasach. Bardzo dużo tych rzeczy dostałam, Ja wiem, że ja tego wszystkiego po prostu nie zużyję nie jestem w stanie, więc stwierdziłam, że właśnie dam babciom, bo wiecie, babci lubią takie przekombinowane tutaj jakieś rzeczy ciekawe i tak dalej, takie domowe, więc myślę, że się z tego ucieszą. To też są zdrowe produkty, więc, więc fajnie. Ale żeby nie było zbyt zdrowo, mam również czekoladki. Słuchajcie, z czokolissimo. Ciepła i słodyczy, Paulinka życzy! Let's go! Nasze zdjęcie tutaj rodzinne z Wigili rok temu. Tutaj mamy jeszcze czekoladę, w której jest ten sam napis, tylko jakby on jest ułożony z czekoladek i jest napisany tak o. Także proszę bardzo, dla jednej taki set, dla drugiej taki. Myślę, że się ucieszą. Dla dziadków widziałam perfumki. E, też już kiedyś im kupiłam perfumki na święta i zużyli oboje, więc fajnie, bo będą mieli sobie tutaj kolejne. Tym razem postawiłam na perfumy z Zary. Mega ładnie w ogóle pachną. Naprawdę bardzo mi się podoba ten zapach, więc w sumie nawet nie wybierałam dwóch różnych, tylko wzięłam te same dla jednego ciotka i dla drugiego. Dalej dla mojej cioci, dla mojej chrzestnej jest cały taki zestaw z Rituals. Chciałam kupić taki już gotowy set, ale powiem Wam, że wszystko, totalnie wszystko było przebrane. Nawet nie miałam w czym wybierać, więc po prostu sama sobie skomponowałam taki zestaw, i tutaj mamy tą słynną pianeczkę, ja ją uwielbiam, kocham. Chyba to jest w ogóle mój ulubiony żel, właśnie pianka do mycia ciała. Tutaj mamy do zestawu jeszcze balsam do ciała i moją ukochaną herbatę. Rok temu ją babcią kupiłam i chyba zużyłem. W sumie nie wiem, ale ja sobie też i całą zużyłam, bo naprawdę jest przypyszne. No i tutaj mamy jeszcze z Czokolisimo zestaw czekoladek. Dla mojej kuzynki wzięłam również piankę z Rituals, tylko że ten inny zapach, żeby dziewczyny mogły się wymieniać. I wzięłam jej też pierścioneczki, słuchajcie. No, bardzo mi się podobają, bardzo ładne są. Tutaj mamy jakieś z księżycem, z krzyżykiem, fioletowy, zielone, fajne. No a dla mojego kuzyna wzięłam zabawkę dla psa. Ja wiem, ja wiem. Jakby naprawdę to, to jest dla psa. Ale to jest insight. To, jakby to jest grubsza sprawa, bo ja mojemu kuzynowi Filipowi zawsze co roku, totalnie przypadkiem, kupowałam rzeczy związane z krokodylkami. Generalnie ja Filipowi kupowałam już w sumie prezent tak jakby świąteczny, bo nagrywałam odcinek, w którym losuje kwotę, wybiera sklep i może sobie coś wybrać, no i właśnie wybrał sobie jakąś kamizelkę z Nike, no ale już wiadomo, wtedy mu dałam tą kamizelkę. Więc w tym roku nie chcę też go zostawić w sumie tak bez prezentu, dostanie zabawkę dla psa. I jeżeli chodzi o prezenty, to na tyle. I możecie teraz się zapytać mnie, Paula, a gdzie prezent dla Martyny, gdzie prezent dla rodziców? Tego... Nie mogę zdradzić na aktualny moment. Nie, bo jarę się, jarę się, jarę się, się. Dobra, potem powiem: no nie mogę, po prostu nie mogę. Zostańcie, oglądajcie i czekajcie, bo, bo, bo grubo jest, bardzo, bardzo grubo jest. Bardzo. O! I jeszcze mam prezent dla Patryka! Tutaj coś fajnego! Ale to potem też wam pokażę, bo będziemy się wymieniać z tymi prezentami już po naszych rodzinnych wigiliach. A teraz pora na pakowanie! Nie kupiłam żadnych toreb, mam torby z kalendarza adwentowego, które dostałam od mojej mamy, od mojej siostry, więc no po prostu no to się nie może zmarnować. Ja strasznie nie lubię marnować takich rzeczy i potem wyrzucać. Nie, mam dosyć. To wygląda tragicznie. Przepraszam, tak musi być po prostu. No ogólnie co roku prezenty świąteczne miałam zawsze wcześniej przygotowane, w tym roku po prostu mnie odkleiło. Po prostu mnie odkleiło, naprawdę. Znaczy, czy kogoś to dziwi? Pewnie nie, no ale nie sądziłam, że będzie aż taka odklejka, słuchajcie, no dramat jest, no ale dobrze, no zapakujemy w torbie, dobrze, że w ogóle mam torby. Tymczasem lecę się kąpać i zaraz będziemy się razem ogarniać, więc dajcie mi chwilę. Dla was to chwila, dla mnie trochę dłużej. Wow! Wielką pana wypachniona i gotowa. Znaczy, w sumie nie do końca gotowa, bo muszę się jeszcze pomalować. Tyle czasu miałam, ja nie wiem, jakie się nie wyrabiam dobrze. Naprawdę, mam jakieś problemy ze sobą. Dobra, let's go. Robimy teraz make-up. Making our Christmas memories. I've been working so much lately. barely find time to sleep. Yes, spend my time running around. Keeping people, please. This is my favorite holiday. It's a chance to start over new. Cause I missed you, so I'm letting go of everything but you. These are the good times with you, baby. This year it's just gonna be you and me. To już przychodzimy na dół. już goście są, a zobacz jak ja wyglądam. miała cukier puder na twarzy. Ale przez te tańce trochę mi włosy wyschły w ogóle, bardzo ładnie, goście już są Ja, o Jezu, przekręciło was, co tu się wydarzyło? Chciałam sobie pokręcić włosy, ale chyba jednak je wyprostujemy, już niestety nie ma czasu No generalnie mój makijaż imprezowy wygląda tak samo jak mój makijaż codzienny Więc nie ma tu nic specjalnego, tylko nałożyłam podkład, nie? Bo normalnie raczej go nie nakładam, tylko staram się, tylko sam korektor Jeszcze brązerek, żeby się tutaj opalić, wiadomo Wyjdź proszę, wyjdź, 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 wyjdź no i wyszła, jaka ładna! Cudownie, słuchajcie, cudownie, no! Presentation, Outfitation of Jaolina, Jaius and Promisław. Dzień dobry, witamy. Bardzo dzisiaj jesteśmy tutaj podobnie sfitowani. Dobra, zdejmujecie, bo to już tutaj... Nie chcesz być. Ty jesteś buntownikiem, najpierw chciałeś tu wejść, teraz chcesz wychodzić, no z to naprawdę gorzej niż z kobietą. Sukienka chyba Pakuten, ale była w lumpie kupiona. Moja mama znalazła moja mama i moja siostra ostatnio miała, mają samą fazę i po prostu znajdują tam takie dowalone rzeczy. Na przykład ta sukienka, super, taka dopasowana, ty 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 ty, z rozpierdakiem na nogę. stopy i one nie są takie zwykłe, bo są z takimi diamencikami, bardzo ładne swoją drogą. E, do tego taki futrzaczek również z lumpa. No i w sumie tyle z mojego dzisiejszego outfitu. Nic specjalnego, ale wygląda całkiem cute. No w owym czasie wyszło rozporządzenie cesarza Augusta... Przepraszam jeszcze raz. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był... Co to robimy? Żeby i całymi kieszeniami się... Okej. Dzień dobry, witamy z babcią. Żywamy jedzonko, let's go. Kocham tą brzałę. Ty, Promisław, jak ty się chłopaku czujesz, Tyle ludzi. Tutaj fabryka grzybowej. Dzień dobry, witamy. Ale ja wolę czerwony barszcz niż grzybową. Co ty opowiadasz Paula? A ty wolisz czerwony barszcz czy grzybowym? Czerwony barszcz. Będzie A no właśnie, bo babcia tutaj zrobiła czerwony barszcz. O, czerwony barszcz od babcy, słuchajcie, a dupie rogi. To jest coś niesamowitego. To jest świsz na głos, Tak. Udało się! Jej! Wow, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. O, dzień dobry, panie dzień Sebastianie. Dzień dobry. Dzień dobry. dzień dobry. dzień dobry, witamy, jak pan się bawi. Jak Ile pierogów było zjedzonych? Dwadzieścia. Serio? Nie, nie, Jezu, a u nas pierogi to są takie, to nie takie małe atrakcje, to są takie, bym powiedziała, spore całkiem. Jestem chyba cztery albo trzy. Nie, no trzy chyba A. Jezus! To nie są To jest na Nie, naprawdę? Boże! Ej, ale Ej, wszyscy zapomnieli o promisji. No mam ciocia, a słodkie! Zobacz to dla ciebie. O wow, dziękuję bardzo. O nie! Jeszcze ulubione promiego Nie tak dużo, bo on już jest mocno najedzony Teraz jak będzie kupsko to nie będzie ciekawie Ty będziesz się na spacer Australia! Australia, wow Ładny kolor w ogóle Martynu, reaguj mocniej Nie, nie wierzę w to Czy to jest MMM? Ale świetno Ciocia Mikołajowa Klo to jest coś, o czym ja marzyłam, dosłownie. Martna o tym gada chyba z pół roku, nawet więcej. Fajna jest, no. Jezus, jakie cudowne! Żel do loku. Ej, może być fajne. muszę przetestować. I uwaga, chciałaś to? Ja nie to wiem, co, jest, co to jest. To jest brazylijska paska albo jakaś odżywka do loków. <laughs> Ty chciałaś mega, co nie? No. Ciekawe czy serio, rozmiar będzie git Ej, serio się tego spodziewałaś? Tak, by byłam, że mam w sklepie, byłam, że mam w... <h Delete> no i psujesz magię świąt! Dziewczynko, co ty ja, sobie wyobrażasz? Super. Musieliśmy wziąć mikrofon, bo wszyscy za bardzo gadają. Akurat teraz jak wziąłam mikrofon, to nikt nie gada, więc po prostu... Fajnie, fajnie Skarpetki, bo wszystkie są z dziurami To pieniądze Kolejne słodycze Słodycze, słodycze i słodycze Jeszcze słodycze Kolejny raz pieniądze I Kolejny Które raz, raz pieniądze Dostałam kawę Może nie piję kawy Czekolada z orzechami, fajna Twixy, o, będę miała do szkoły, wow. Kitka, takiego jeszcze nie jadą wow. Wow. Kartki świąteczne dostałam Zielona i biała Proszę zobaczyć Wow Torba chyba, jakaś biała, co chwilę odpakujemy. Uuu! Gólnie to babcia. Do... Dzisiaj przybiegnie z wodą święconą dobra. na pewno. Babcia, czy przybiegniesz z wodą święconą? Nie, ja wody mam do specjalnych okazji tylko. Myślę, że teraz jest specjalna okazja, ponieważ babcia musi już zakryć oczy, bo babcia się załamie, ponieważ pudełko już mówi samo za siebie napis na nim. O, o kurde, dobra tego się nie zaczęła mocne są no. Nawet do ogródka się te buty nie nadają, okropnie te buty wyglądają. Nie no ładne. A ja normalnie jestem wyższa ale jakby coś. Dobra tutaj ja wiem, ja wiem, tutaj, tutaj już jest, to jest sweter, który swoją drogą mama zrobiła sama tak jak. Dobra, mama po prostu pomogła Mikołajowi e, i sama doszyła takie owiesienki do sweterka ale i są dziękuję. mega słodkie. Mega ładne, dziękuję bardzo. Ja nie spodziewałam się takiego jeszcze czegoś tutaj. Mega mocne, suwerenckie. Tutaj tych dwóch rzeczy się spodziewałam troszeczkę, ale mamy spódniczkę i do tego. Taki secik jeansowy. Super, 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 super. Mega lubię te torebki. Jezu, ładna. Szara, ja mam już czarną i zieloną, bo ja ogólnie mam trochę obsesji na punkcie tych torebek. Uwielbiam je. No walony do auteczka będę miała. Trudno, że nie mam tego wtykacza na picie w aucie, bo jestem! co też ma Martyna, co ale się tego nie spodziewałam. Wcale Paula sobie ja tego sama nie kupiła. Spodnie też bardzo fajne. Dobra słuchajcie, biorę te prezenty i lecimy na dół im je dać i w ogóle prezent Martyny spakowałam w takie wielkie pudło i to pudło jest naprawdę wielkie, ona no je otwiera i myśli że wow coś wielkiego i nagle patrzy dyryry, dyryry, a tam proszę bardzo no jest coś wielkiego, tylko że w bardzo małej formie że tak powiem mega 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 słodkie. Jaro jestem ciekawa reakcji i też mój plan jest taki że najpierw daję ten prezent moim rodzicom I wszyscy myślą, że to jest wjazd, na który jadą tylko moi rodzice Potem na sam koniec daję prezent Martynie I wtedy on odwieduje się, że też jedzie z nami I mam nadzieję, że się spodoba Bo naprawdę bardzo się starałam przy tym prezencie I bardzo chcę, żeby się ucieszyli W tym roku był bardzo duży problem Ze znalezieniem czegoś z krokodylem Więc kupiłam Filipowi zabawkę dla psa <śla> No, no, wiesz, ale teraz możesz mieć jakiś alibi na to, żeby kupić psa. <śmany> Słodyczy, faulinka, życzy, no przepiękne Myślę, że będą e, tak jak poprzednie no, Trzeba powąchać A fajne były te wcześniejszy? Oczywiście okay. Proszę bardzo dla Kamili Co sobie testuję, a ja przekazuję prezent Amelii Dzień ja Ci się? Super. No, śliczne, są dziękuję no Właśnie widziałam, że nosisz pierścionki I w ogóle, ej, mama mi powiedziała, że właśnie nosisz srebrne ja byłam taka, że wydaje mi się, że złote bardziej Więc dobrze trafiłam, bo one mają bardziej złote elementy, więc super Trzy, czter, cztery, odkrywajcie Bilet na wspólny, wspólny wyjazd. wyjazd. 5 stycznia, 12 styczeń, miejsce zdradzę później. wolny na transport, hotel, jedzenie. Co? Co zapakować? Dobry humor, uśmiech, wygodny ubrania, Sprawiedliwie się wściekły. O Boże! A to my jedziemy do Mszczonowa. Ale ja nie wiem, gdzie ja jadę. No. Ej, właśnie tego obstawiałam, że tata będzie wściekły przez to, bo tata zawsze musi mieć wszystko zaplanowane, zawsze musi mieć wszystko wyczytane, wszystko, wiecie, ogarnięte na tip-top, a tutaj taki spontanicznie. No, dlatego ta, dla taty to będzie katorga, ale jak już będziesz na miejscu, to będzie się cieszył mówić. O, jest Tata cały czerwony się zrobił. Teraz pora na Martynę. Co to jest? To też jest to. Tak, bo jedziemy wszyscy razem! Jestem bardzo pod wrażeniem. Dziękuję bardzo. Co, Co ty się. Mnie Dziękuję. Dobra moi drodzy, teraz szybka zmiana outfitu, bo jeszcze lecę się spotkać ze znajomymi, idziemy na motopasterkę. W przy okazji przymierzę też rzeczy, które dostałam na ta święta, także let's go! Proszę bardzo, deryryry, outfit. Check. Chcę Wam jeszcze pokazać prezent, który kupiłam dla Patryka, bo w sumie zaraz się też z nim na chwilkę spotykam i będziemy sobie te prezenty przekazywać. Trochę się spodziewam, że ja również dostanę to samo, bo w sumie oboje sobie trochę podpowiedzieliśmy z tymi prezentami, ale nie tak dokładnie. Nie wiemy dokładnie co. Wiemy, że może być ten oto produkt, ale nie wiadomo jaki. A jest dużo różnych modeli, dużo różnych kolorów, no ale ja akurat wybrałam właśnie buty Easy 350. Patryk nigdy w życiu nie miał Easy, on nie wie, że Easy to są buty, w których jak chodzisz, to czujesz się, jakbyś chodził po niebie. Nie znam się w sumie za bardzo na tych Modelach, rodzajach, stylach, i tak dalej, ale wydaje mi się fajne. Jeszcze do pudełka dodatkowo wkładam muskiety, znalazłam takie ładne z kulami ziemskimi I słodycze, ale nie wiem czy ja to w ogóle gdzieś tutaj zmieszczę Wam do ładnego opakowanka i lecimy Spocik samochodowy jest tam, a tutaj już na tej stacji są takie tłumy Tu jest mega dużo ludzi ogólnie Jezu, nie wiem czy ja to mogę nagrywać, ale są ozdobione Dlaczego, autka no? Głównie mają większość reniferka po prostu Ale są też takie ze światełkami, super A tam chyba kręcą bączki, nie? To ja mam dla ciebie prezent, na pewno się go nie spodziewa ale dobra, zanim Tego nikt się nie spodziewał Zanim No Poczekaj, to ja Ci dam prezent, którego Ty się nie spodziewasz To masz takie do wyklejania se diamencikami To jest, ale I fajne Wiesz co to jest? Przypominają Ci coś te lampioniki? To jest to co byliśmy To jest Sri Lanka A to jest ogólnie Sri Lanka? Nie wiem, ale, jest ale podobne. bardzo podobne Ale fajne I ogólnie I to masz wszystko do wyklejania tymi takimi diamencikami O Jezu, ile pracy będziesz. ale to jest takie antystresowe No. Rekinka Oj, to jest ja Ci nie kupiłam super kinta. prezentu! Ja pierd... Ja Ci dam też mój ode mnie i otwórzmy to w tym samym czasie. Trzy, cztery... A! To jest ten kamerę, który ja widziałam! Ładne? Czy nie? Płodny? Płodny? Oh, dziękuję! Ja też dziękuję! To są chyba easy, które mi się najbardziej podobają. Serio? Zajmijcie mnie oczy! Zajmijcie! No? <ścją> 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 Nie! W górę tu, tak. Mmmm, O, kołyska taka. Dobra, otwieramy kalenderze adwentowe na Ja, raz... Jedna yes! Będziemy teraz otwierały kalendarze adwentowe, du, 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 du. Pa! Ostatnia okienka w tych kalendarzach, więc to jest naprawdę... I do mnie idzie 24 kalendarze z każdego No dobra! To jest akurat nie dla ciebie, bo to jest z energetykami, a tak średnio energetyki O, to jest klasyczny Red Bull, czyli spoko Wytyfy? Wytyfy? Cosmetics To może być albo słodycz, albo y, kosmetyk, rzeczy. więc nie wiadomo, co będzie zresztą. To słodycz, słodycz. No to są takie zdrowe jakby... A zdrowie ja... E, to, to będzie dobre, to jest dobre, to Ooo, właśnie, na w stroju do ćwiczeń jesteś idealna, a to masz akurat smak czekoladowo, co nam no papierniczkowie. No, żart widzę, nie zaczynam od tego winter ark, to jest chyba nie dla mnie. Naturalny olejek ze złotymi drobinkami. Ej, ja to chcę. No to będzie idealne na wakacje. To najfajniejsza rzecz z tego kalendarza, która się do tej pory trafiła. I to jeszcze taka duża, mega fajna. Kiedy był na czarne. Mini. O, to ja z chęcię sobie przygarnę kolana. Kinder country. Ej, fajnie! Ej, szczerze mi sam koła, ale kadr nawet jest lepszą opcją, moim zdaniem. Mm -hmm. Ten paletarz z Rituals był chyba moim ulubionym. Oprócz tego, którego wyrobiłeś. <laughs> Krem do ciała, to dla mamy. A to Piąka! jest ta pianka. No to jest ta pianka, to ja te klasyczne Czeka. pianki, tylko że jakiś taki zapaszek. No możemy nic dotworzyć w sumie. Ja, dobra. To jest, mega dobre, mamy takie ciasteczka z czekoladą. Ej, nie było takich fajnych rzeczy wcześniej. Kraci, Ej, drogi testa? No. Must mix jakiś, takie coś. Krem i magnes. Ale dobra. Cześć, co ja, a ja szukam. Ee, jeszcze jednego zagubionego okienka kalendarza. Całkiem ładne, ale no, tak jak mówię, ja nie przełamam za kolczykami. Chcesz je? Nie. Aha, no to super. To może to, właśnie to. Tak no, Aha! No to w taki sposób działamy, rozumiem. I teraz kule. Kula, fioletowa. Ona będzie fajna, będzie intensywny kolor. No. A tu mamy jajko, w ogóle w kolorze mojego luzyjnym. jest stare. Bardzo duże jajko. No właśnie mega stare, ale z drugiej strony ja czuję, by to było niedawno. Dobra. -huh. Gąbka w kształcie. Delfina. Dobra, teraz y, numerek 24 w kalendarzu z majtkami. To są dla ciebie jak coś. Dla mnie. Nie, ogólnie trochę crazy. W sumie jak masz, patrz, jak masz y, dresy i ci wystają takie diamendziki, całkiem kind ja, of... Ja tego nie będę nosić. Musisz. A ja wiecie, że Martina raz nosiła moje stringi? Bo ogólnie Marta nie nosi takich majtek, bo jest jeszcze dzieckiem małym. Ale raz przyjechała do mnie do trójni i zapomniała wziąć ze sobą majtek. Ja mówię, Martina masz, załóż to Victoria's Secret. I chodziła dzień stringa. My co dzień w moich stringach. No i co? No i co? Dobrze, nice. No co? one były? bo hmm? Na początku, na początku że się ubierają w dupę. No że brzynały w dupę. No, wzdówko. I to by było w sumie na tyle z grubasów, ale oczywiście filmy y, będą się pojawiały i wstawimy też na pewno film z. prezentami. Prezentami! Nie! Nie! Dobrze, zapraszamy też na nasze instagramy do Martyny Derera na kobus Instagrama oraz Martynka, na TikToka martynka.kobus Tak, zapraszamy, bo tam się dużo dzieje. I, no i również do mnie zapraszam też, bo też ym, fajna jestem czasami i czasami warto jest zachnąć, żeby być na bieżąco ze wszystkim. Szybka świeca dla widza. Wuo!